Bardzo serdecznie i pozdrawiam bardzo serdecznie. A gdzie się znajdujemy? Słuchajcie, znajdujemy się pod wiaduktem, nad wiaduktem, koło wiaduktu, gdzie nagrywano kogo? Harry'ego Pottera. I my czekamy, słuchajcie, na przejazd tego słynnego parowozu, worozowozu. Nie no, ciuchci, czekamy na ciuchcie. No i zobaczymy, czy zaraz przyjedzie, czy nie przyjedzie. Jedzie, słuchajcie, jedzie. Ala nagrywa z tamtej strony, żebyśmy później mieli. O, zobaczcie.
Trzymaj się, okej.
Dymi.
Wow.
Most Harry'ego Pottera. Wjeżdża właśnie pociąg. Weź tego kikuta mi stąd. Siemanko, siemanko. I wjeżdża właśnie pociąg Harry'ego Pottera. Wjeżdża Harry wraz z ekipą. Kochani, Harry jedzie do szkoły. Danusia, Harry go school.
It's like a dream come true.
I look.
के जो सपने होते हैं वो पूरे हो गए, ऐसा लग रहा है।
O!
Wow.
I tak właśnie wygląda, słuchajcie, przejazd
Dream come true.
pociągu Harry Pottera na tym wiadukcie.
Było, minęło. I zobaczcie, i to cały urok tego wszystkiego, co tutaj było. I teraz wszyscy się zrywają i wszyscy idą już do swoich samochodów. Słuchajcie, 3 sekundy, ale warte.
Ale warte.
Ala mówi warto, jak nie warto.
Jasne, tym bardziej, że jestem fanką Harry'ego Pottera.
Fanką Harry'ego Pottera. Danusia też zaliczyła, także jest bardzo dzielna.
Dzielna jestem.
Teraz poczekamy, aż trochę te tabuny się zluzują, bo tutaj wszyscy teraz schodzą z gór, z tych przepięknych widoków. Więc tak to wygląda. No na pewno będzie odcineczek, słuchajcie, dzisiaj o godzinie 19 z tego Harry'ego Pottera całego, z wyprawy do Harry'ego Pottera.
Już, kochanie, idę.
Więc
Chodź, mamusia cię weźmie na rączki, dobrze?
o, mama weźmie na rączki, ale uważaj, nie poślizgnij się.
Jasne.
I pomału schodzimy. This go I. Ja czekam, a to wszystko, wiecie, bo tutaj trochę tych ludzi przyszło. Także, wiecie, wspaniałe miejsce, fajny wypad z rodzinką, z przyjaciółmi, ze znajomymi. Polecam bardzo, bardzo taki wypad dla wszystkich. No, Jacek też ma live, no słuchaj, no siema Rado, czy ty utrzymujesz kontakt jeszcze z tym Jacek, Ej Kowalska, tak. W czas ognia Harry przylatuje z ekipą nad Tamizą obok Big Bena, Pałacu Westminster i Lambeth Bridge. Dokładnie, Mariusz, tak jak piszesz, tak jak mówisz, tak to jest. O, sorry. Ja tu się kręcę ze względu na to, żeby tu wszyscy zeszli, żeby tu część rzeczy, co znaczy część ludzi sobie poszła, żebym ja tutaj nie musiał tkwić. Jeszcze kto poleci na mnie albo co. Tatu się usadawia, usadowić nie może. O, to będzie długa droga. Pielgrzymka, słuchajcie, od Harry'ego Pottera wraca. Kochani, nie zapominajmy o łapkach w górę. Nie zapominajmy też o subskrypcji i będzie Sikalafon.
A ja w tym tłumie wypatruję białej damy. Białej damy i czarnego rycerza. Także już wracamy, staramy się, wiecie, w miarę tutaj sobie przejść. Ojejciu, bym poleciał. Ja to się zawsze wpierniczę jak... Ale właśnie mówiłem tutaj do widzów, że czekam w tym tłumie na białą damę i czarnego rycerza, więc już jestem, słuchajcie, drodzy widzowie. Już jestem tutaj ze znajomymi. Oddaję, trzymałem, ściśnięte.
Bardzo dobrze, dziękuję.
Na co mi to później potrzebne?
Spisałeś się.
A mówiłem. Słuchajcie, wejście jest bardzo szybko się wchodzi, elegancko, ale zejście w tych tabunach, no to niestety.
Ludzie z krzaków powłazili tak jak
Ludzie, no rzeczywiście, słuchajcie, ludzie powychodzili z krzaków, zobaczcie. Jak ja to mówię, 2 minuty takiej wspaniałej przygody, a czekania 4. Nie, uj!
Uważaj.
Uważaj, rzekła biała dama przed upadkiem rycerza. Uważaj. <laughs> Roro, jak wrażenia?
warte tego wysiłku przyjechania tutaj, tych nawet nerwów.
Warte?
Warto było.
No, słuchajcie, no. Co to za życie by było bez odrobiny adrenalinki i nerwów. Ale usłyszałem te odgłosy, słyszałem te och jej, wow! No słuchajcie, ja wam powiem, niecodziennie przyjeżdża się na most, na wiadukt Harry'ego Pottera czy coś. Ale powiem wam też, drodzy widzowie, że z tą bramką to odwalili. Mogli jakąś sprężynę założyć, bo ja przywaliłem sobie bark. To i w głowę może trafić, zobaczcie, to takie bardzo nieporęczne jest. Discovery Channel. Także zamiast ja, o właśnie bym dostał, zawsze bym, właśnie bym oberwał, ale to wiecie.
Mariusz Andrzejewski. A no widzisz, mnie też to wszystko zaskakuje, że siedzisz w domku, piszesz, a ja w Szkocji odpowiadam. Wyobraź sobie, że ja w Szkocji po Szkocji chodzę, nagrywam, a meldunek jest w Glasgow Central na komendzie. Z bardzo szybką prędkością światła, informacje i to wszystko przechodzi. O. I pogoda jest bardzo, bardzo, że tak powiem,
Sprzyjający.
sprzyjająca, tak.
Blanka.
Blenka to niech uważa, jak idzie. Ten z tym kijem tutaj paraduje, zaraz mnie w łeb strzeli, dopiero będzie. Kochani, zdrowia, szczęścia, pomyślności, resztę kombinujcie sobie sami, żyjcie zdrowo i bogato, jedźcie, pijcie, bawcie się z nami i kochajcie, jak my kochamy. Bądźcie szczerzy, zdrowi, radośni. Ja bardzo serdecznie dziękuję wszystkim za tak wspaniałych gości na live i zapraszam o 19 na kanał Rado z Londynu na filmik z wyprawy na wiadukt Harry'ego Pottera. Kochani, trzymajcie się i do zobaczyska.